Do boju Polsko!
Pan idiota, zamknij się.
Do boju Polsko! Nie zginiesz nigdy, póki końców chuj masz!
Cichutko, no chodź, no chodź. No, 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 no. No który konia zniewidzialnił? <laughs> Gdzie jest koń?
Ty kurwa gównie! Polski team! Krychowiak, okno, bramkarz zabity! Patrz kurwa, żeby cię bolało! Ale zwróć uwagę, jak to robi Isamu! Wbijać dziwko! Tu patrz! Weźcie smoka kurwa, jak skorpion, żebym się pojawił! Ty kurwa dziwko z Hiszpanii!
To co, strzelamy?
Nie, bo tam stoi ten.
Strzelajcie z tego! Z Thompsona, on jest schodem. Jezu.
Koń uciekł.
Temat maturalny. Holokaust koni.
Boże, szyby się biją, wszystko w cholerę idzie. Noc kryształowa.
Lewandowski, czy strzeli bramkę? Czy będzie druga bramka? Dla Polonii Środy gola nie ma! Kurwa, ściągnął Lewandowski gol! Gol! Szmato! Jestem kurwa bogiem tej gry! A ty kurwa możesz mi wodę podawać głównie! Gol! Patrz! Gol! Ty gnoju z Hiszpanii 2-0! Taki jesteś kurwa dobry podobno! Figofago niż masz dziwko!
Okej. Okay.
O, przypomnienie, sorry, muszę iść na kebaba.
Żaden kebab! Ja ci zaraz zrobię kebaba z dupska.
Baseball grzybem, uwaga.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O fu.
<laughs> Złoty deszcz.
Grzybowa.
Lewandowski, czy będzie 4? 4, kurwa! Robertinho! Jebać FC Nitro! Jebać FC Nitro! Szmato! Całe trybuny wstały, krzyczą jebać FC Nitro! O tak!
Chyba nic nie stanie, jak postawił bossa, co?
Stanie się to bardzo dużo. Jak postawisz bossa, to ja ci wbiję do mamy. Może do mamy.
Do mamy.
Mamy bramkę, proszę państwa, 6-0! Palona! Nitro, jak się czujesz? Wyszedł z meczu! Wyszedł, kurwa, z meczu! Ahaha! Ahaha!
Jak
Jaki kurwa wstęp! Polona! Polona!
Ty flagę do
No miałeś się nie ruszać!
Stoję w miejscu.
Kenobi, czy w tych Niemczech to tobie mózg piorą?
Tak trochę!
No przeszedłeś, idioto, przez Kenobiego! Jesteś tak tępy, że matka cię nie kocha!
Dziękuję za oglądanie, na razie żeś pompa, jebać bitwę w
<laughs>